Całkowicie nowy tryb, mocno zmieniona miejscówka i jeszcze nowa broń. I co ciekawsze, według wielu osób jest to jedna z najlepszych broni w grze, w sensie z karabinów. I to jeszcze nie wszystko. Siemano, to oczywiście Jacob, a w dzisiejszym odcinku przetestujemy sobie najnowszą aktualizację od Epic Games. Wow, kto by się spodziewał. Standardowo z tej okazji mam dla was prezent, czyli Arctisy Pro, warte jakieś tysiąc złotych, a możecie je wygrać w trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. Ponieważ wystarczy, że zostawicie tutaj łapę w górę, zasubujecie kanał z dzwonkiem tam na dole, w sklepie Fortnite wpiszecie kodzik Jacob, J A C O B, a w komentarzu napiszcie jakiś ciekawy pomysł na odcinek z Fortnite'a. Troszkę was wykorzystam. A teraz lecimy. Piona. W sumie to żółwik, a nie piona. Czy ktoś może mi wytłumaczyć, co się tutaj właśnie stało? Znaczy, ja wiem, że zmienili lobby, ale jakby dlaczego? O, jeszcze skina za darmo dostałem. Przynajmniej jeżeli chodzi o mapę, to wszystko wróciło do normy, bo nie zmieniło się nic. Ale rzekomo tutaj coś się zadziało. Rzekomo. Coś. Aha, to coś się zadziało. Czyli U F O stąd, teraz jest tutaj. Boże, i ta tragiczna strefa tutaj jeszcze wróciła. Lądujemy na pistolecie. Proszę Oskara. Albo pompę. O, jakiś ziomek do mnie strzela. Oj, on mnie podjeżdża. Chyba odpuścił. Wciągamy biga i dojeżdżamy. Nie wiem, gdzie on jest. Ty, on jest chyba na H G, tak. Trafię, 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 trafię. Tak jest, trafiłem. Zabieramy lucik i kolejny. Uciekam, uciekam. Co on robi, co on robi, co on robi? Chyba nic. Spróbuję wejść mu jakoś na plecy. On leci launchpadem. Czekaj, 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 czekaj. Gonię go. Dobra, Jacob, musisz go trafić. Let's go. siedemnaście H P. Uciekamy stąd. I teraz wystarczy, że zabiję tego bota, bo podobno gdzieś tutaj jest ten nowy item. Nic nie ma? Może tutaj? Też nie? W takim razie spadamy. Mhm, fajna strefa. Proszę, ja chcę zdążyć, proszę. Dobra, zdążę, zdążę, zdążę. Żyję. O ile to w ogóle można nazwać życiem. Rybka i do kolejnej strefy. Jedziemy. Detonujemy jakiegoś czosnka po drodze. Ewentualnie jakiś czosnek zaraz detonuje nas. Może nie? Oj tak, gościu, umierasz. Pyk! Jednak żyjesz, ale i tak umierasz, pozdro. Minisy, nejdy. Kręcimy się do góry i równo ze strefą budujemy sobie skybase. Boże, mam wrażenie, że robię to gorzej niż Kepcio, Manojek i Smarty razem wzięci. Ale żyję? I to w top trzy. O nie! Proszę! No, to żyłem. Nie no, jakiś bananek wygrał. siedemnaście Jungs. Dodaj do znajomych. Jak mnie przyjmie, to zagram z nim o tysiąc złotych. What the fuck, przyjął mnie.
What What do you want from me?
I want to play one v one, but please tell me now, where are you from?
I'm from Germany.
We can play uh, for two hundred euro.
Nah, bro, <laughs> I don't I don't have money.
If you lose, you don't have to give me money.
Nah, nah, nah. No, I don't want to play for money.
You can't lose anything, man.
<laughs> I, I literally I don't want anything, bro.
Really?
<laughs> Yeah.
Okay, you're so nice.
That was such a
Gościu teraz sprawdza mojego YouTube'a, więc za chwilę może ogarnie, że go nie chcą szukać ani nic.
Is this this? Wait, wait. You have one point two million subscribers.
<laughs> Yeah, that's me.
Is nah, bro, you're kidding. What the fuck?
So, can we play for money right now and do you trust me?
Yeah, okay, okay.
Proszę, Jacob, nie bądź borowikiem, proszę. Ziomek na pewno coś ogarnia, nie wiem na ile. Oj, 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 oj. O kurde, może być ciężko. O kurde, i to bardzo ciężko. Wyjdę sobie na górę po prostu i nie mam maców. Jest przypał, widzowie, ale może zabiję, let's go.
<laughs>
Wyśmiał mnie. Runda numer dwa i powiem wam, że teraz, kurde, już czuję moc. Pyk, pyk, bomba, o kurde. Dostałem daszek? Wychodzimy na high i gościu jest gdzieś pode mną. Tak, widzę go, o nie!
Oh my god, I had no mats.
Nice one. So nice. Kurde, muszę z nim jakoś mądrze grać, tak jest daszek i laser. Let's go.
Oh, nice one.
Thanks, thanks. To było szybkie, to mi się podobało. What's your ping, by the way?
One right now.
One ping?
Yeah, and you?
fifteen?
Oh.
O, frajerze, tak? Rozumiem, co miał kolega na myśli. O nie. O nie. Gościu mnie shitonuje, dostał dach. O tak, o tak, co tam, co tam? Jaki jest plan? Nie ma planu, tak jest, super. O nie, jednak jest plan. Pyk, pyk. No i teraz się udało, let's go.
Oh, damn, I missed one shot again.
trzy jeden jest, więc teraz chyba nie powinienem już tego przegrać. Aczkolwiek to różnie bywa. Lecz się, Jacob, lecz się, no. O nie, o nie, o tak, o nie. Zero maców, zero maców, zero wszystkiego, proszę. Mhm. Jedyne, czego nie mogę zrobić, to dać mu teraz zremisować, bo wtedy on poczuje, że może wygrać. Więc ta runda jest mega, ale to mega ważna. Co ty robisz? Nikt tak nie gra. Bananku, co jest? Spróbuję go podmienić. Dobra, udało się. Gościu od razu wychodzi na high, dostaje daszek. To się skończy tragicznie. Let's go!
Oh my god, no. I swear to God, I'm so shaking <laughs> right now.
twenty H P. Really? Why?
Yeah, it's like it's like I never play under pressure.
But there's no pressure, man. Just one K.
Not for you, for but for me.
O nie, dostałem shitona! Chodź tu, chodź tu, chodź tu, tak, tak, tak. Nie, nie, nie. Nie jest kolorowo, widzowie, ale mam go. Nie mam go. Panie bananku, proszę. O tak, kilof, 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 kilof. To się uda, to się uda. Musi się udać. Jest, nie, tak, udało się.
Oh my god, I had no mats and was so low.
I'd like to give you ten K V-Bucks.
Wait, for real?
No, for a joke.
Thank you, bro. Thank you, thank you very much. It <laughs> it really means a lot to me. No, no, for real.
Oh, have a nice day, man. Karabin impulsowy, krótka seria. Aż pięć stówek? Kupujemy. Jakieś potki. Ziomek. Co on robi? Umiera. Super. cztery K P. I kolejny chłop. Walę mu bombę za czterdzieści pięć. A tam uciekł ten drugi. Mam go. Dobra, leży. Szczerze nie mam pojęcia, co sądzić o tym karabinie. Jakby z jednej strony nie czuję takiego wow, jakie czuł Cypher P K, ale z drugiej strony też nie jest jakieś złe. Jakiś ziom na mnie ląduje. Oho. Launchpad. Ląduje tutaj. O fuck. Schodzę. I muszę go spróbować zabić.
On ma zero, leży, dobra, super. Wjeżdżam na high. Walę bombę jakiemuś gościowi, co jest? A ci goście chyba się tutaj zabili. Albo nie? Albo tak? O kurde. Krowa, ucieczka jak najdalej. Leć gruby, leć no. Stop, krzaczek. Bandaże i wychodzimy. A tutaj jest ziomek. Spróbuję wejść mu jakimś cudem na plecy i dać bomby z tego czegoś. Proszę, traf, Jacob, trafiłem, trafiłem! No na mińsku, wypadł już, no. Dobra, ale nie wiem, czy najlepsza. Kolejni goście się biją. Adwisek klasyczny. Umierajcie, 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 nie wiem, gdzie jesteście. Ty spadli i żyją. Muszę mieć high. O kurde, chyba nie muszę mieć high. Chociaż na high'u lepiej, nie? Chłop mnie kolapsuje. Co ty robisz? Wychodzisz na high, okej, super. To ja uciekam. Jeszcze dalej uciekam. A ziomek mnie go... Nic, co dostał? What the co? To było dziwne. Jakby samo namierzało. Oho, jakiś kolejny chłoptaszek mnie podjeżdża. Chłoptaszek? Nikt tak nie mówi, Jacob Boomerze. Chłoptaszek, co ty robisz? Powiedz mi. Oho, nic nie trafiam, zarąbiście. Gościu schodzi na dół i siedzi w swoim boksie. Muszę go jakoś zaspamować. Dostał, dostał, dostał. Co on robi, co on robi, co on robi, co on robi? On nic nie robi. Proszę, Jacob, traf, Boże. Chyba mamy następcę Artura. Oczywiście nie mówię o mnie, tylko o tym przeciwniku, nie? Jakiś kolejny fight. Co to za World Cup jest grany? Wow! O nie, nie, tak mi nie róbcie, tak mi nie róbcie, tak mi nie róbcie. Stop, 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 stop. Nie fajnie. O, koleżka ma W H. Eee, ale tak nie robimy. Wychodzę na high, mam wyrąbane w niego. Krowa i spadamy. A jednak nie spadamy. Nie, to jest jakiś pieprzony Superman. Mam go w boksie. Oho, i co teraz? Chyba nic teraz. Co ty robisz? Oho, dostajesz. Krówka numer czterdzieści dwa, proszę. O nie, to się nie uda, to się nie uda, to się nie uda. Uciekaj, Jacob. No i super. Próba numer dwa, dwadzieścia dwa. Czy naprawdę nikt tutaj nie poleciał? Chyba nie. Jednak jest ziomek. O, no to był ziomek. Bartuś z D V jeden. Oj, kupił mi drugi karabin. Pozdro, Bartuś. Mam kolejnego Bartusia. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja muszę go trafić. No niby trafiłem. Ale spróbuję jeszcze podejść na blisko. To chyba nie był dobry pomysł. Taktyczny odwrót. Wysiadka. I teraz wystarczy go trzymać na dystans. O nie, muszę chyba ten pomysł nie podoba. Dałem dobry damage, bardzo dobry. Muszę podejść na plecy i spróbować dać mu laser furze, let's go! Jak najgorszy frajer to zrobiłem. Do strefy, do strefy, do strefy. Mamy to. Wysiadka, jabłuszko, ognicho. I jakiś ninja, który się skrada, czekajcie. Ten ninja do mnie idzie. Biegnie teraz, skacze. Wychodzę mu na plecy, o kurde. I co teraz? E, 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 nie dojeżdżaj mnie, gościu. Widzę go, dostał. Podmieniamy. Wchodzę mu na plecy. Nie, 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 jednak nie wchodzę. Chowam się. Błagam, pozwól mi przeżyć. Sekunda została, dobra, mamy to. A ten chłopiec w sianku. Skacze mu na banie. Co ten łeb robi? No przecież ja nie rozumiem. Dostał, dostał. No wykrwaw się, gościu. Skaczę mu na głowę, bo przecież zaraz nie wytrzymam. Panie Boże, widzisz, nie grzmisz takie zony, no. Lecimy. Furka. Apteczka. Chyba nie zdążę, nie no nie zdążę, jestem taki głupi. Zdążę, na dwóch H P zdążę, dobra, mamy to. Na jednym. Jedź, Jacob, jedź, no debilu. Udało się. Jakiś chłop mnie dojeżdża, co ty robisz? Masz przerąbane, chłopie. Muszę go zabić, muszę go zabić. Nie zabiję go. Lec za nim. Co tam u ciebie słychać, koleżko? Co on robi? No, nie żyje, super. Krowa, strefa. Jakieś U F O do mnie strzela. Detonujemy je.
O, albo ono mnie. Muszę wygrać. Ten ziom mnie nie podjeżdża? Dziwne. <clears throat> Znaczy nie, żebym narzekał czy coś, nie? On tu stoi i się leczy. Leczył. Szybki lucik i jakiś railgun. I jeszcze chłop na blisko. Uciekamy. Bomba na banie.
Kończymy balet, najlepszy budzik.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O tak, o tak, o tak. O nie, ktoś mi go zabrał. I nawet wiem, kto to był. Oho, super. X D. Ta broń to jeden wielki syf.
Twenty-four hours later.
sto H P, sto shielda, aż trzy tysiące matsów, tylko i wyłącznie nowy item i przeklęte top pięć. O, już cztery. Wytyfy, już trzy. Coś do mnie strzela? Jakiś ziomek się tu zakrada. Kolego ziomku, ty masz totalne zero, więc proszę cię, zgiń. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Naprawdę? Ten renifer mi go zabił. Muszę panu reniferowi przejąć H G. I teraz wystarczy go po prostu bombardować. On poleciał do strefy, co jest? I wali we mnie kulki. Widzę go, dostał. Giń, giń! Tak jest, mamy to! Ta broń to syf. I czuję się oszukany przez Cyphera P K. Koniecznie napiszcie w komentarzu, co wy sądzicie. Trzymajcie się do następnych, miłego dnia. Piona!